Runda piąta i tematem będzie gospodarka. Podtematy: tworzenie miejsc pracy, wsparcie dla biznesu, inwestycje, nowe branże biznesowe czy też podatki. Pytanie w tej kategorii do obu panów zada przedstawiciel Studentów dla Rzeczpospolitej, prezes honorowy Paweł Kurtyka. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Szanowni kandydaci, chciałem się zwrócić do panów z pytaniem, jaką politykę zamierzacie prowadzić względem przedsiębiorstw, które inwestują, rozwijają się, będą inwestować lub już teraz są w naszym mieście. To jest polityka nie tylko wobec dużych korporacji, ale też małych i średnich przedsiębiorstw. Czy zamierzacie panowie wprowadzać ułatwienia podatkowe dla tego typu przedsiębiorców? Czy zamierzacie panowie jakieś inne formy stymulacji wzrostu gospodarczego w naszym mieście tworzyć? Czy też na przykład programy wsparcia, na przykład poprzez oddawanie budynków miejskich pod siedziby firm, które tego potrzebują? To jeżeli chodzi o małe przedsiębiorca, czy małe przedsiębiorstwa i średnie, czy tworzenie parków biznesowych i jakie duże korporacje zamierzacie panowie zachęcać, aby inwestowały w naszym mieście i czy te firmy będą mieli trochę bardziej rozbudowany profil usług niż tylko outsourcing? Dziękuję.
Niezwykle rozbudowane pytanie, z którym jako pierwszy zmierzy się Marek Lasota.
Proszę Państwa, odpowiedź jest znowu bardzo prosta. Jest pewien model i to w Polsce doskonale funkcjonujący, mianowicie to jest model Wrocławia, gdzie tamtejszy prezydent od wielu lat prowadzi bardzo intensywną politykę proinwestycyjną. Ona nie tak dawno w jednym z kursów biznesu była dość precyzyjnie opisana i pokazane też było sposób, w jaki to się osiąga. To bardzo proste wskazywanie po pierwsze terenów inwestycyjnych przy jednoczesnym zapewnieniu, że tworzenie tam miejsc pracy, a zwłaszcza, ja myślę, że tutaj też o tym wspominałem w czasie kampanii wyborczej, Kraków, zwłaszcza tereny pohutnicze, to jest doskonały teren do tego, by uatrakcyjnić je dla inwestorów, którzy przychodzą tutaj z produkcją, a nie tylko z usługami, nie tylko z outsourcingiem, bo dzisiejszy świat to pokazuje przykład ostatniego kryzysu fiskalnego. Te państwa, które postawiły na produkcję, a nie na usługi, wyszły z tego kryzysu najbardziej obronną ręką. Dla Krakowa zatem takim kołem zamachowym i w produkcji, i w rozwoju gospodarki jest znowu hasło World Expo 2025.
Proszę Państwa, temat jest bardzo szeroki. Po pierwsze trzeba powiedzieć, że tereny inwestycyjne, które są w Krakowie własnością miasta, jest ich bardzo niewiele. Po drugie, jedynym rozwiązaniem, które w tej chwili przyjęliśmy i które już ruszyło, a nowe podmioty się do tego dołączają, jest projekt Nowa Huta Przyszłości, to jest 5,5 tysiąca hektarów. Tam też będą lokowane nie tylko biurowce, nie tylko mieszkaniówka, ale także właśnie przedsiębiorstwa różnego typu. Czy stosujemy jakieś ulgi dla przedsiębiorców i czy przychodzą inni oprócz outsourcingu? Ja nie wiem, dlaczego outsourcing jest tak zawsze krytykowany. To jest 40 tysięcy miejsc pracy dla absolwentów uczelni. Średni zarobek jest około 6 tysięcy, przy czym pierwszy to jest 2700 do 3800, bo sobie sprawdziłem to. Także to nie jest tak znowu najgorzej. Jest cały przemysł turystyczny, z którego żyje 1/5 mieszkańców Krakowa. Jest przemysł wysokich technologii także.
Panie doktorze, szansa na zadanie pytania.
Outsourcing zwany w Krakowie klepardią, ponieważ polega głównie na wklepywaniu faktur. Ale co do pytania, panie prezydencie, inwestorzy omijają Kraków między innymi z powodu przeciągających się procedur uzgodnień, hasło ZIKiT po prostu. A słyszałem, że ostatnio na jedno pytanie właśnie kogoś, przedsiębiorcy, ów przedsiębiorca otrzymał dwie z tej instytucji, dwie odpowiedzi, obydwie sprzeczne w swoich treściach, o szczegółach przy okazji. Czyli innymi słowy, co zrobić i jakie pan zamierza podjąć kroki, żeby rzeczywiście inwestorzy tutaj nie czekali miesiącami na odpowiedź, nie czekali miesiącami na uzgodnienia, bo to ich skutecznie odstrasza od Krakowa.
Proszę Państwa, to jest też już pewien mit, który funkcjonuje od wielu lat. Od 4-5 lat pozwolenie na budowę jest wydawane w ustawowym terminie 65 dni. I tak to się dzieje. Gdy idzie o kwestię odstraszania przedsiębiorców z Krakowa, chciałem powiedzieć, że funkcjonuje Centrum Obsługi Inwestora, gdzie każdy inwestor może się dowiedzieć wszystkiego, a mało tego dostać swojego opiekuna. I to też chciałbym, żeby to poszło w świat, bo są właśnie tego typu cały czas pokazywane rzeczy. Natomiast gdy idzie o... Pan tutaj jeszcze poruszył... Aha. Proszę Państwa, w zeszłym roku, znaczy w tym roku 51 przedsiębiorstw nowych zagranicznych się osiedliło w Krakowie. Czy to na skutek odstraszania? Chyba nie. Że firma Cisco, która jest monopolistą w zasadzie w budowie serwerów i tego typu instytucji, która zatrudniała do tej pory 700 ludzi, zatrudnić chce w tej chwili ponad 2000 ludzi. To nie jest odstraszanie.
Ale uciekły z Krakowa inne bardzo poważne centrale i korporacje o zasięgu światowym. I to jest niepokojące zjawisko, przepraszam, to jest niepokojące zjawisko, że mówimy o...
Google właśnie przyszły.
Szkoda, że w mieście literatury UNESCO Amazon nie zlokalizował swojej centrali.
Dziękuję bardzo. Szansa dla pana prezydenta na odpowiedź w formie pytania.
Ja się zgubiłem też.
Zapewniam panów, że tą rundę jako pytanie zaczynał pan doktor. Odpowiedź była pana prezydenta, a teraz będzie szansa na zadanie pytania przez pana prezydenta do pana doktora.
Przepraszam, tempo się zwiększy.
Tak. Już się gubimy w tym wszystkim. Panie doktorze, w pana programie w dziale gospodarka nie znalazłem nic o turystyce. Chciałem zwrócić uwagę, że z przemysłu turystycznego szeroko rozumianego w Krakowie żyje mniej więcej 1/5 mieszkańców. Bo to nie są tylko właściciele hoteli, <clears throat> ale to są także i cała masa innego typu przedsiębiorców i związanych z tym osób. Czy pan to zrobił jakoś celowo, czy pan nie zamierza postawić na branżę turystyczną? Czy rezygnuje pan z rozwoju tej gałęzi?
Wręcz przeciwnie, natomiast chciałbym ją w jakimś sensie ukierunkować, ponieważ to, że Kraków odwiedza już rocznie prawie 10 milionów gości, z czego 1/3 zagranicznych, to jest ogromne koło zamachowe dla krakowskiej przedsiębiorczości. Problem jednakowoż w tym, co także pan mówił, panie prezydencie, w czasie jednej z wcześniejszych debat, że po wizycie znacznej części tych gości ta strefa zero w sprzątaniu Krakowa, czyli Śródmieście, czyli Stare Miasto, musi być sprzątane niemalże bez przerwy, bo takich turystów niestety głównie gościmy w Krakowie, a chcielibyśmy gościć tych, którzy przyjeżdżają tutaj po to tylko, że tu są znakomite muzea, doskonałe hotele i otrzymują świetną ofertę kulturalną z półki znacznie wyższej. I wreszcie jeszcze jeden segment turystyki, na którym mnie szczególnie zależy, to jest turystyka pielgrzymkowa, która rozwija się znakomicie i też już wspominałem o tym, że oferta miasta dla tej części turystów jest moim zdaniem jeszcze niewystarczająca.
Turystyka pielgrzymkowa to jest 6% turystów, natomiast to, co jest przedstawiane w gazetach, to ci ludzie, po których trzeba sprzątać strefę zero, to jest po pierwsze margines, naprawdę niewielki margines Anglików, No, z którymi trzeba coś robić, ale trudno jest też powiedzieć, postawić na lotnisku, kiedy przylatuje Ryanair i powiedzieć, przepraszam, pan jest na imprezę, to nie, to proszę z powrotem. No nie da się, proszę Państwa.
Ale da się swawolnego gościa, który zanieczyszcza nasze miasto, po prostu zamknąć i do tego jest Straż Miejska albo policja. Tak robią też z naszymi obywatelami, którzy swawolą za granicą. Tam nie ma co ukrywać.
Tak jest. I chciałem Państwa zapewnić, że przychody tego, co się dawniej nazywało Izbą Wytrzeźwień, są dosyć spore właśnie od tej części turystów.
Płacą w funtach czy złotówkach?
U nas tylko można w złotówkach.
Skoro jesteśmy już przy ulicy Rozrywki, to przejdziemy do tego, co wszyscy lubią najbardziej, a zatem pytań od publiczności do naszych szanownych gości. Zaczniemy od pytania do doktora Marka Lasoty. Ja widziałem, że panowie się zgłaszają, ale muszę troszkę docenić tą stronę. Także bardzo proszę o przekazanie mikrofonu.
Bez przerwy tamci z Urzędu Miasta tylko zadają pytania.
A i bardzo proszę do mikrofonu, dobrze? Dziękuję.
Dobry, Robert Manowski. Pytanie do pana doktora Marka Lasoty. Panie doktorze, największą instytucją i najsilniejszą, jedną z najprężniejszych w Polsce jest Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego. Jesteśmy w segmencie gospodarki. Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego jest tą instytucją, która ma właśnie rozwijać gospodarkę, tworzyć parki technologiczne, budować miejsca pracy nie tylko w regionie, w województwie, ale także w Krakowie. Proszę mi powiedzieć, pan jest radnym Sejmiku Wojewódzkiego, do którego ta instytucja należy. Proszę mi powiedzieć, czy spełnia swoje wymogi i oczekiwania państwa wobec Krakowa? To jest organizm, który należy do województwa małopolskiego.
Już nie jestem radnym, bo zakończyłem kadencję przed kilku dniami, ale byłem, zgoda. Oczywiście Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego jest jednostką województwa małopolskiego i nie ukrywam, w ostatnim czasie jej efekty jej działalności budziły bardzo poważne wątpliwości. Dlatego między innymi powołana została jeszcze jedna jednostka, to Centrum Biznesowe, Małopolskie Centrum Biznesowe. Bo problem polega na tym, i to ja to podkreślam przy każdej okazji, brak integracji między metropolią a regionem odbija się katastrofalnie na wynikach gospodarczych całości i Krakowa, i regionu. Małopolska Agencja, jak i to Małopolskie Centrum Biznesu miało być takimi właśnie służącymi i miastu, i regionowi instytucjami wsparcia dla tworzenia miejsc biznesowych, dla parków technologicznych itd., itd. Zgodzę się z panem, Małopolska Agencja nie do końca spełnia swoje zadania.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Miałem zapytać, czy ktoś ma pytanie w tej dziedzinie do pana prezydenta, ale nie mógłbym dzisiaj zasnąć, gdybym nie udzielił głosu panu, który walczy od samego początku. I dlatego bardzo proszę o przekazanie mu mikrofonu.
Pytanie niestety muszę dostosowywać pod kątem działów, które omawiamy. Panie prezydencie, pod rządami pańskiej ekipy sztuka go-go w Krakowie rozwija się bardzo dynamicznie. To jest ta gałąź gospodarki, która kwitnie. Udało się obsadzić Trakt Królewski. Chciałem zapytać w związku z tym, czy ma pan jakieś kolejne pomysły, na przykład go-go na Wawel albo inne miejsca tego typu, które tę gałąź gospodarki jeszcze bardziej wzmocniły.
Dziękuję bardzo. To pytanie spotkało się z entuzjazmem ze strony męskiej części publiczności.
Tak, tylko ja mam właśnie pytanie, czy trzeba odpowiadać na tego typu pytania, które są zabawowymi?
Swoje robi, swoje robi.
Mogę. Mogę, wie pan, tylko że jeżeli się sugeruje, że pod moimi rządami, że czy ja mam jakieś pomysły na inne kluby, jest pytaniem po prostu głupim.
Bo chodzi o Wawel. Chodzi o Wawel, panie Trakt Królewski.
Przepraszam bardzo. Tak, nie, Wawel jest w gestii ministra kultury. Także proszę to pytanie skierować do niego, bo może on ma taki pomysł, ja nie mam takiego pomysłu. Natomiast, proszę Państwa, musimy sobie bardzo wyraźnie powiedzieć, że mamy dwojaką ocenę. Ocenę moralną istnienia tych jednostek, a z drugiej strony mamy kwestię prawną. W kwestiach prawnych to, co było możliwe, to znaczy skierowanie do pana premiera Piechocińskiego pisma, rozmowa z nim, aby wprowadzić to do rozwiązań ustawowych, zakaz sprzedaży, zakaz koncesji na robienie różnego typu imprez dla tych klubów, zrobiłem. Natomiast nic innego pod względem prawnym, oprócz jeszcze puszczenia patroli w te okolice, nie jestem w stanie zrobić. I proszę, bo ten problem krąży cały czas. On jest omawiany w kółko. To jest niestety, proszę Państwa, problem w kategoriach moralnych.
W Warszawie się udało.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Ja, panie prezydencie, wytłumaczę się, ja dopuściłem to pytanie, bo pan w rzeczywistości, jak sam wyjaśnił, chciał zapytać o Wawel, ale że byliśmy akurat w rundzie gospodarka, no to powiedział go, go, go Wawel, prawda? I to, bo to, no oczywiście, że tak.
Ale to jest też działalność gospodarcza, bo pan prowadzi jako działalność gospodarczą.
Natomiast w rzeczywistości tutaj od samego początku.
Pytał pan od studentów, pan prezydent opowiadał o komunikacji, więc ścisłe konwersje.
O właśnie, dziękuję uprzejmie.